Dzień dobry moi drodzy, witam was serdecznie z powrotem na tym kanale. Dalej znajduję się w Rosji i to są ostatnie minuty w Moskwie. Julka z Olkiem odprowadzają mnie na pociąg do Kazania. dwudziesta czterdzieści, trzynaście godzin. Mniej więcej dwanaście trzynaście godzin będę jechał. Daleko to?
Daleko, daleko.
Daleko, ale ponoć standard tych kolei jest fajny. Zaraz oczywiście to zobaczymy. Mam e, przedział ze spankiem.
Tak, masz łóżeczko, e, będziesz miał pościel, śniadanko do ciebie powinno przyjść, także proszę sobie pilnować, żebyś pojadł. No i ogólnie powinno być dobrze, ale będziemy czekać na relację.
Tak, pomogli, pomogli oczywiście mi zarezerwować bilety, bo sam bym kompletnie raczej, no znaczy pewnie dałbym radę, ale byłoby to bardzo ciężkie i złożone. Patrzymy tu po godzinach, gdzie ten pociąg do Kazania. Pociąg jest bardzo długi, w zasadzie wagon zaczął się tutaj od pierwszego ustawiony. Mój wagon numer czternaście, nie wiem ile jest łącznie, w każdym razie te pierwsze wagony to są całkowicie z miejscami siedzącymi. No ale widzę też tam ludzie siedzą, jakaś kolacyjka. No dobra, wchodzimy do pociągu, zobaczmy jak... Tędy? Chyba tędy, tak? Jak wygląda przedział? Numer czternaście muszę znaleźć teraz. Jeden, dwa, to daleko czternastka.
Cztery tam. Nie, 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 to na tych, na drzwiach, tutaj.
A, czyli tu trzynaście do szesnaście? Hello. Uh, czternaście. No i tak wygląda moje łóżeczko, tu będę spał i słuchajcie, każdy dostaje takie pudełko, a w pudełku macie wodę, jakieś ciasteczka i sztućce. No i dodatkowo pan roznosi za chwilkę kolację. Dodatkowo każdy dostaje taki worek, a zobaczcie co w nim jest. Dostałem tutaj buty, pastę do zębów ze szczoteczką, łyżkę do butów i do odświeżania się takie chusteczki. I też mam taką kartkę, na której mogę napisać, kiedy chcę wysiąść, ewentualnie kiedy mnie obudzić. Dokładnie tak wygląda ten makaronik, no wygląda bardzo ładnie, ciepluteńki, z serem i bekonem. Takie tagliatelle, ta szynka tutaj. Rewelacja, rewela. Kolacyjka zjedzona, no to najbliższe dziewięć godzin do spania. Dzień dobry, no i powiem, że nocka dość szybciutko zleciała. Jest za dwadzieścia ósma. Coś zjeść, przebrać się i do Kazania. Rano zawsze jestem na maksa nieżywy, także trochę się ogarnąć i wysiadka. Gdyby nie Mistrzostwa Świata w piłce nożnej w dwa tysiące osiemnastym roku i mecz Polska-Kolumbia, to prawdopodobnie nikt o tym mieście by nie słyszał. Kazań, bo tak się nazywa stolica Tatarstanu i również jedno z najstarszych miast w całej Rosji. No to już na pewno nie jest Moskwa. Tu zdecydowanie widać, że jeżdżą zupełnie inne auta, dużo starsze, stan dróg inny, no ogólnie nie jest już tak czysto i zupełnie inna architektura. Dostać się tu można w zasadzie na parę sposobów. Albo samolotem z Moskwy półtorej godziny, albo tak ja pociąg trzynaście godzin i jest to część kolei transsyberyjskiej. Chciałem się przejechać, no i tak, samolot tutaj znajdziecie, nie wiem, za sto pięćdziesiąt dwieście złotych, a prawie trzysta złotych kosztował mnie bilet pociągiem. No ale całą noc przespałem, przyjechałem tutaj wypoczęty, no i z rana mogę zwiedzać. Główny dworzec, na który przyjechałem, znajduje się bezpośrednio w centrum miasta i to jest fajne, że od razu wysiadacie po prostu w centrum. Natomiast lotnisko jest oddalone dwadzieścia sześć kilometrów od miasta, Droga zajmuje tam spory kawałek. No i jutro tam pojadę, ponieważ mam stąd lot do Sankt Petersburga. Jeżdżą tutaj autobusy i tramwaje i metro. Metro ma całe dziesięć stacji. Jedna linia. Idę na stołówkę w takim razie. Coś zjeść. Już mi się miejsce podoba. Tu możecie umyć rączki. Tu macie do wyboru jedzonko. Coś na monitorach jest. Kuchnia. No i tu można usiąść. I można napić się kawy. Espresso dwa złote, no i trzy złote latte. E, makaron? Makaron? Da, z sosem, ten żółty i tej kurica. Spasiba. Ojej, macie tu jeszcze kompociki. Dobra, biorę kompot. Nie wiem z czego. I za wszystko wyszło dwieście dwadzieścia dziewięć rubli, czyli dwa przecinek trzy euro. <laughs> Makaron osiemnaście, kompot dwadzieścia trzy. No i po te dziewięćdziesiąt kurczak oraz sos z kurczakiem. Spróbuję tego kompociku, bo mi się mega pić chce. Ale dziwny, ale dobry w ogóle. Ojej, kompletnie nie mam pojęcia, co to są za owoce. Takie i, i ziołowe. Makaronik. Bardzo smaczny, ale mocno taki znany smak. Po prostu taki sos z kurczaka. Kazań to miasto położone przy ujściu Kazanki do Wołgi, jakieś osiemset kilometrów na wschód od Moskwy. W stolicy Republiki Tatarstanu mieszka jeden przecinek jeden miliona ludzi, czyli podobnie do naszego Krakowa. Warto zatrzymać się tu na dłużej, by zobaczyć niezwykłe przenikanie się kultur Tatarów i Rosjan. Na przełomie piętnastego szesnastego wieku ośrodek był stolicą Chanatu Kazańskiego, a w tysiąc pięćset pięćdziesiątym drugim roku został podbity przez Iwana Groźnego. Tatarzy mimo starań najeźdźców nie utracili odrębności kulturowej, co przejawia się między innymi w architekturze, języku i kuchni. Będąc w Kazaniu przede wszystkim trzeba się przejść ulicą Baumana. Jest to główny deptak w mieście, który ma około tam półtora kilometrów. Znajduje się tutaj spora ilość restauracji, klubów i sklepów z pamiątkami. Jest to miejsce, które tętni życiem zarówno w dzień, jak i w nocy. No i przy ulicy Baumana macie taki pomnik z kotem takim leżącym, bawiącym się. Jest bardzo ciekawa legenda, ponieważ ponoć kazańskie koty są niesamowicie bojowe i świetnie łapały myszy. No i caryca Katarzyna sprowadziła trzydzieści takich kotów z Kazania do Sankt Petersburga, żeby wyłapywały myszy. No i tutaj pomnik. Kazań jest takim przykładem harmonijnej mieszanki kultury tatarskiej i no, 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 słowiańskiej. Wszystko to, co rosyjskie, płynnie łączy się tutaj z tym, co tatarskie. No i również religia. Prawos-, wszystko, co prawosławne, łączy się z tym, co muzułmańskie. Miasto, które jest świetnym przykładem, jak różne grupy etniczne, no wyznawcy odmiennych religii mogą żyć obok siebie w pokoju przez wiele stuleci. I bardzo istotna sprawa, sama nazwa miasta. Kazań po tatarsku oznacza garnek do gotowania. I mam nadzieję, że uda mi się o tym przekonać, bo no wszyscy mi tak zachwalali już tą kuchnię tatarską. Nie mogę się doczekać. I wszędzie te symbole kotów. Co jest niesamowite, kolej, którą przyjechałem tutaj do miasta, jest to kolej transsyberyjska i łącznie ma ona długość dziewięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt osiem kilometrów.
Jest najdłuższą koleją na świecie. Łączy Moskwę z Władywostokiem, przekracza się osiem stref czasowych, osiemdziesiąt siedem miast i szesnaście rzek. Macie dużo tutaj pamiątek, suweniry. No i tutaj w porównaniu do Moskwy jest naprawdę tanio, po dwa trzy złote magnesy i pamiątki dużo, dużo taniej wszystkie. Deptak Baumana jest bardzo długi, bo zaczyna się od Kremla aż do placu Tukaj, czyli centralnego punktu miasta. To jest ten plac, do którego właśnie dochodzę, a Kreml również się tutaj znajduje. Właśnie kazański. Spacer tą historyczną uliczką to obowiązkowy punkt na każdej wycieczki w tym mieście. No i znajduje się tu bardzo dużo zabytków architektury imperialnej z dziewiętnastego wieku. Jest to takie miejsce, w którym odbywają się liczne uroczystości, targi. No i znajduje się ponoć tutaj ulica Gwiazd Tatarskich. No i to jest miejsce, które dość mocno mnie interesuje. Po tej stronie miasta, ponieważ jest to Sobór Objawienia Pańskiego. No znacznie odlegająca wyglądem od całej reszty wysoka ceglana dzwonnica. I można tam wejść. No dobra, wchodzę na górę, tylko najgorsze, że z plecakiem. A tu wszystko schody. Pani otworzyła mi drzwiczki, wejście kosztuje dwieście rubli, czyli dwa euro na górę. Tych schodów tu będzie. No żeby się tu pomieścić, to ciężko, bo bardzo nisko sufity i się mijać trzeba. I uważać na głowę, by nie wydzwonić. O, wydzwonić to jest dobre słowo w dzwonnicy. No po paru miesiącach niechodzenia, to teraz wchodzenie tak wysoko z plecakiem. No nóżki bolą. Ale się w ogóle cieszę, że mogę chodzić. <laughs> No już zaczyna się robić ładnie. Na pewno można się zagrzać, jeżeli zmarzliście w Rosji, to się zagrzejecie. Ponoć w samej dzwonnicy znajdowała się kiedyś mała kameralna sala koncertowa. No koncertu nie posłuchacie dzisiaj, ale na pewno możecie podziwiać piękny widok na miasto. Takie miejsca uwielbiam, bo możecie tutaj w fajny sposób sobie podziwiać panoramę i poznać topografię miejsca, rozglądnąć się z góry, przemyśleć miejsca, w które chcecie podejść. Z tej perspektywy z góry to widać. No miasto to jest kompletnie inne niż Moskwa. Widać, że zupełnie panują tutaj inne budżety. Samo w sobie jest również biedniejsze. Na ulicach nie spotkacie tak drogich aut. No i ogólnie no nie jest po prostu tak czysto. Przy ulicy Baumana zjecie przysmaki kuchni rosyjskiej, tatarskiej i międzynarodowej. No ale jeżeli chcecie poznać lepiej przysmaki lokalnej kuchni, warto udać się do tatarskiej wioski Tugan Awylym. No ponoć około piętnaście minut stąd, więc będę musiał tam podejść. Ponoć na turystów czeka tam prawdziwa kulinarna przygoda. Godzina dwunasta, pojawia się coraz więcej ludzi tutaj na ulicach. No i robi się ciepełko. Jeździ tutaj za to spora ilość trolejbusów, a samo miasto to prawie milion mieszkańców. W porównaniu do Moskwy to wiadomo, no prawie jak wieś, no Moskwa trzynaście milionów. Natomiast tutaj można poczuć taki fajny już klimacik bardziej rosyjski, no bo Moskwa no to jednak jedna wielka stolica i pieniądze. Po ludziach również widać, że jednak są to zupełnie inne geny niż, niż w Moskwie. Inne rysy, bardziej takie azjatyckie. I tu w zasadzie pasowałoby zrobić małe sprostowanie, ponieważ Kazań w języku rosyjskim jest rodzaju żeńskiego, więc nie jedziemy do Kazania, tylko do Kazani. I nazywana jest również miastem smoka, ponieważ no, już w paru miejscach tu widziałem, w wielu miejscach przy tej ulicy są smoki, zastanawiałem się, o co chodzi, doczytałem, smok jest w herbie tego miasta. No i macie symbol miasta smoka. Ja zmierzam do hotelu, szybko zostawię rzeczy, zrobi się mega ciepło, więc ciężko mi z tym chodzić. Jakiś prysznic i na zwiedzanie Kremlu. Idę do pokoju w takim razie, zobaczę, jak wygląda Będę miał numerek dwa zero pięć tutaj. To jest. No, no dobra. Łóżko, jest lodówka, telewizor, biurko. No git. Podążając ulicą Baumana w stronę ujścia rzeki Kazanki do Wołgi, dotrzemy do najważniejszej atrakcji tego miasta. O, G-klasy jednak też są. Dotrzemy do najważniejszej atrakcji tego miasta, czyli kazańskiego Kremla, wpisanego na światową listę UNESCO. Wiele rosyjskich miast wzięło swój początek od budowy właśnie tego typu twierdzy. No i dokładnie Kazań nie był tutaj też wyjątkiem. Jest to najstarsza budowla w mieście i jedyna zachowana do dziś tatarska twierdza w całej Rosji. No a co my tam widzimy? Jakiś, jakąś taką dziwną piramidę, a tam stadion Kazań, ten, na którym były rozgrywane Mistrzostwa Świata. No i świetne jest to, że Kreml tutaj jest darmowy do zwiedzania, całkowicie udostępniony dla ludzi. To jest mapa, żebyśmy troszeczkę się połapali. Czyli tu żeśmy weszli. Budowla ta łączy w sobie osiągnięcia inżynierii wojskowej Tatarów, Rosjan i architektów z Europy Zachodniej. Historyczne centrum wypełnione wiekowymi budowlami otacza pierścień białych murów o długości ponad tysiąc osiemset metrów, no a te w Moskwie prawie dwa tysiące trzysta. Umieszczono tutaj aż osiem wież, z czego jedna biała wieża Spaskaja jest głównym wejściem na teren Kremla. Za chwilkę do niej pójdziemy. Zwiedzanie Kremla kazańskiego jest całkowicie darmowe, jedynie płaci się tutaj za muzea, za wejście do muzeów. Za to najpiękniejszym budynkiem znajdującym się za murami Kremla jest meczet Kul Sharif, pierwotnie wybudowany w szesnastym wieku i uważany w tym czasie za największy meczet w Europie. Został on zniszczony po inwazji Iwana czwartego Groźnego na Kazań. No i starania o odbudowę świątyni rozpoczęły się w dziewięćdziesiątym szóstym roku, zakończyły sukcesem po około dziesięciu latach. Renowacja ta pochłonęła strasznie dużo czasu i mnóstwo datków od wiernych, no ale chyba warto było czekać. Z białymi łukami, kopułami i minaretami zwieńczonymi błękitem nieba, meczet jest najbardziej imponującą budowlą w całym Kazaniu. Kopuła meczetu udekorowana jest w stylu czapki kazańskiej, takiego złotego wieńca chanów tatarskich. Zachwyca zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz. Na wnętrze udekorowano malunkami, ręcznymi rzeźbami i witrażami. Robi niesamowite wrażenie. Można również wypożyczyć takie stroje tatarskie <laughs> i w nich fotki tu zrobić. No i cały meczet wybudowany z marmuru białego. To musiało być drogie. Lecę w takim razie troszeczkę dalej na drugą stronę Kremla, w stronę wieży Sojembike, która kiedyś stanowiła właśnie główne wejście na cały Kreml. Jedyna krzywa. Już ją tam widzę. Sporo wieków do tyłu znajdował się tutaj właśnie Pałac Chanów, a dziś mieści się siedziba prezydenta Republiki Tatarstanu. Na co ją wyróżniam, to chyba doskonale widzicie. Jest to jedyna zachowana budowla w mieście, która pochodzi z tego okresu tatarskiego i dodatkowo jest krzywa. No i jest tutaj też taka miejscowa legenda. Głosi ona, że wieża nosi imię jedynej kobiety, która władała Chanatem kazańskim. Po tym jak Iwan czwarty Groźny zajął Kazań, chciał pojąć księżniczkę Sojembikę za żonę. Nie była ona tym pomysłem za bardzo zachwycona, więc przekonała Iwana, że wyjdzie za niego pod warunkiem, że ten wybuduje dla niej wieżę wyższą niż jakakolwiek inna budowla w mieście. Życzenia pięknej Sojembike zostało spełnione, ale podczas ceremonii ślubnej kobieta poprosiła o pozwolenie, aby spojrzeć na miasto ze szczytu wieży. Po wejściu na ostatnią kondygnację rzuciła się z niej w dół No i podczas gdy bajka ta przetrwała przez te wszystkie lata, szacuje się, że budowa pięćdziesięcioośmiometrowej wieży nastąpiła w siedemnastym albo osiemnastym wieku. Jak widzicie, spora ilość budowy tutaj, wszędzie kostkę wymieniają i spora ilość robotników, tylko mam takie wrażenie, że jakoś oni za bardzo nie z tych regionów są. A w tamtą stronę widzicie część biznesową tego miasta, no i rzekę. Cała ta cytadela Tatarstanu została wzniesiona właśnie przez Iwana Groźnego. W roku dwutysięcznym została wpisana na listę UNESCO, no i cała zbudowana jest z jasnego piaskowca. No a ten budynek tutaj to jest właśnie pałac prezydenta Tatarstanu. No i na pewno Kreml to też jest miejsce, z którego można rozkoszować się wspaniałym widokiem tutaj na miasto. Zarówno bulwary dookoła Kremla, jak i rzeka i druga część miasta, która wygląda bardzo imponująco. O właśnie, o tamtym budynku słyszałem. Taki dziwny w kształcie, kształcie wazy. Ponoć jest to budynek dla nowożeńców. Pojedziemy też tam. Oko Kazania, czyli takie koło młyńskie, koło diabelskie. Sporo dużych budynków. A ten imponujący budynek jest to Muzeum Rolnictwa. Jest tam takie drzewo w, w drzwiach. Koniecznie trzeba tam podejść. A tutaj przed wami Sobór Zwiastowania, wybudowany na cześć zdobycia Kazania przez wojska carskie. Jedna z najpiękniejszych bazylik na terenie miasta. No, w czasie walk o Kazań podczas wojny domowej w Rosji świątynia była uszkodzona. Wszystkie te kopuły zawaliły się na wskutek uderzeń pocisków. No, po latach ją budowano i teraz zachwyca. dziesięć minut drogi w takim razie z Kremla i podszedłem pod ten Pałac Rolników, który pokazywałem. Pałac Rolników jest, jest konkretnie Ministerstwem Rolnictwa i Ministerstwem Żywności. Równocześnie jest najchętniej fotografowanym budynkiem w całym Kazaniu. No to drzewo jest duże, robi wrażenie. Bardzo ciekawy budynek, który przyozdabia większość pocztówek z miasta Kazania. Na budowę wydano ponoć ogromne pieniądze publiczne. No i centralnym elementem fasady jest właśnie to duże drzewo, symbolizujące płodność i dobrobyt. A wieczorem światło oświetlające budynek przeobraża się w zielone liście drzewa. Niestety można go obejrzeć tylko z zewnątrz, no i najlepiej tak po południu, bo wtedy tutaj słońce w tą stronę pada. W ostatnich latach bardzo dużą popularność zyskały na przykład wały w okolicach Kremla. E, znajduje się tutaj spora ilość kawiarni, restauracji, kafejek. Są to kilkukilometrowe ścieżki, przy których można po prostu posiedzieć, pobiegać, bądź nawet i pojeździć na rowerze. Obok mojego hotelu znajduje się również coś takiego jak Czarne Jezioro. E, Miejsce po prostu, gdzie można spacerować, biegać. Bardzo fajny park. Są takie dwie niby barki, w których są restauracje. No i w zimece to miejsce zamienia się w jedno duże lodowisko. A skoro jesteśmy w Tatarstanie, to w takim razie postanowiłem poszukać najbardziej tradycyjnego dania, najbardziej tradycyjnego mięsa, jakie tutaj jest jadane od setek albo nawet tysięcy lat. Koniny. I trafiłem na taką knajpę jak Big Butcher. Mają tutaj bardzo duży wybór steków i mają również koninę. Nigdy w życiu nie jadłem, a ponoć jest bardzo smaczna. Tam jest wszystko gotowane, a zobaczcie, że na u, u góry jest telewizor, na którym widać, w jaki sposób wasze jedzenie jest przygotowywane. Po otwarciu menu kłania wam się spora ilość pozycji, wszystko oczywiście po rosyjsku, natomiast jak zeskanujecie sobie Q R K, to macie też tłumaczenie na angielski. Są steki, są tatary, jest duża ilość burgerów, ale mnie interesuje najbardziej to stek z koniny. czterysta rubli za sto gram, około pięćset ma cały, więc jakieś no dwa tysiące pewnie wyjdzie. To jest około osiemdziesiąt złotych. Tak, to jest dokładnie ta pozycja, która mnie interesuje. Stek z konia w tatarskim stylu. Ponoć ostre. Ale możecie również zamówić sobie na przykład y, tatara. siedemset dziewięćdziesiąt rubli kosztuje. No i mój kawałek mięsa został wrzucony na róż. W tym momencie już się tutaj przygotowywuje. Z jednej strony opieczony. Oj, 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 dobrze to wygląda. No i kawał mięsiwa. No i fajnie, że na tym telewizorku mogę sobie obserwować, jak mój stek jest przygotowywany. No, wygląda to bardzo przyjemnie. Całość już jest mocno pokrojona sałatką, solą i pieprzem. Tak się prezentuje mój stek. No macie tutaj posypane solą, pieprzem, jest sałatka i stek został pokrojony, bo dokładnie o to poprosiłem, żeby go pokroili. Soki z niego się troszkę wylewają. No i na górze masło. Masło jest z ziołami, widzę musztardą. No i całe mięso jest takie różowawe. No, różowe mięso oznacza, że była, był to młody koń. Mocno czerwone, znaczy, to oznaczałoby, że jest to stary koń. No i co? Przede wszystkim kroi się dość miękko, aczkolwiek w niektórych miejscach jest troszkę żyłek. Jak widzicie, po brzegach zawiera sporą ilość tłuszczu. Spodziewałem się, że będzie mniej tłustawe, bo też tak ludzie opisywali, że jest to mięso przede wszystkim idealne na dietę, że nie zawiera tłuszczu. Ale przede wszystkim jak smakuje. Lekko różowawe, nieczerwone, w środku mięciuteńkie, na zewnątrz troszkę żylaste. No i są jakieś kawałki tego tłuszczu. Posypałem solą, pieprzem. Jest spora ilość tego masła ziołowego. Mięso samo w sobie jest nawet leciuteńko słodkawe. No i ponoć właśnie to charakteryzuje koninę, że jest to mięso lekko słodkawe ze względu na zawartość sporej ilości glikolu w mięsie. Różowe to, że młody koń, jeżeli byłoby czerwone, to znaczy, że jest to mm, ze starego konia. Już raczej mięso takie nie za bardzo do jedzenia. Jest tutaj bardzo tanie, za cały stek, całą tą porcję to jest osiemdziesiąt złotych, a waży on pięćset pięćdziesiąt gram. Natomiast jeżeli ktoś dałby mi tego steka i napisał na tym po prostu stek wołowy, w żaden sposób bym raczej tego nie rozróżnił. A za cały posiłek wyszło dwa tysiące dwieście rubli, czyli około sto złotych. Coś, co zauważyłem, że w Rosji jest bardzo często, a w Polsce praktycznie nie występuje. Swiety, czyli kwiaty. Kwiaciarnie, które są otwarte dwa cztery na dobę. O właśnie, nawet tutaj dwadzieścia cztery godziny. No i można w takich miejscach przyjść po bukiet o dowolnej porze. No widocznie rosyjskie kobiety bardzo dużo kwiatów potrzebują. A wszedłem jeszcze do sklepu pokazać wam, jaki tu jest alkohol. Zobaczcie, na przykład za cztery euro. Liesnaja Kupawa, tak się nazywa. czterdzieści procent tanio. Bardzo ciekawa jest ta galeria, która jest przede mną. Tam w kształcie, w kształcie takiego pierścienia jakiegoś.
Obrączki. W sumie i autobusy, i trolejbusy. No metro też jedna linia jest, a w sumie jeszcze ani razu w nic nie wsiadłem. Miasto nie jest jakieś duże. To jest świetne, że na mieście są na przykład takie budki. W okienku pani siedzi i możecie tutaj kupować lody. Lody w zasadzie gdzieś tam od dwóch złotych najtańsze. Całkiem spory wybór tego, ale coś, co no u nas nie ma, albo były kiedyś, pamiętacie? Rolady, takie co się kroiło nożem. No taka kosztuje na przykład dwa euro, pięćset gram, wow. I zakupiłem takiego no sporej wielkości loda, ciężki, pięćdziesiąt osiem rubli. No to macie dwa złote dziesięć. No i taki lodzik w wafelku za dwójeczkę. Z nadzieniem truskawkowym, um, bardzo podobne jak te, co w Moskwie na wieży były tam nielimitowane. Całkiem blisko centrum znajduje się też taka tatarska wioska Tugam Awylym. Nie są to stare zabudowania, tylko wioska została wybudowana tak po prostu w starym stylu, jakby taka wioska pokazowa, żeby zobaczyć, jak to kiedyś wyglądało. No wygląda to wszystko ciekawie, na pewno dużo kwiatów, dużo roślinności, domy w sumie nawet trochę tam, że takie drewniane jak u nas w górach budowane. Jest smok, symbol, ale to, to mnie ciekawi. To wygląda jak porzeczka na drzewach. Tu. Tu. O kuźwa, ale nie, ale niedobre. Mi to smoki się z Krakowem kojarzą. No i dodatkowo jest taki jeden duży budynek, który jest restauracją. Można tu zjeść ponoć właśnie tatarskie dania. No i bardzo ciekawa knajpa w drewnie, jak takie nasze góralskie. Browarki, piec, w którym się wszystko ładnie opala. Zapach to jest, o, taki kaflowy piecyk. Zapach jest tutaj bardzo ładny. Nie, no ale wyszedłem, ja chciałem po prostu zobaczyć tylko, jak to wygląda. A pojedzony jestem tym stekiem z konia, bardzo pojadłem. No i macie tutaj również troszkę suwenirów, jakieś magnesy, pierożki, misie, no i dużo takiego szpeju. Oj, ale tu też można kwas się napić. czterdzieści, czyli złoty za pół litra od trzy złote. Jej, bierę. Zamówiłem sobie w tym momencie taksówkę, trzysta rubli. Jadę na drugą stronę całkowicie poza rzekę. I możecie zamawiać przez taką aplikację Yandex. No generalnie tutaj przejazdy są bardzo tanie. Jutro będę musiał jechać na lotnisko te dwadzieścia sześć kilometrów. Można jechać pociągiem półtorej godziny albo niecałe pół godziny taksówką za jakieś siedemset, czyli za siedem euro. Przejechałem całkowicie na drugą stronę miasta, no i zobaczcie, że tak wygląda ta nowoczesna część. Macie tutaj między innymi właśnie to oko koło młyńskie oraz, yy, oraz aquapark. A bardzo ciekawe są też parkingi pod galeriami w Kazaniu, bo myślałem, że to tylko Moskwa tak wygląda. G-klasa, Porsche, B M A, Porsche, Porsche. No i ta druga strona miasta, po drugiej stronie rzeki od Kremla. No tutaj co? Spora ilość budynków, wieżowców, bloków też z płyty, osiedla. Tych sklepów z partów tutaj jest mniej więcej tak jak u nas Żabek, całkiem spora ilość. I fajnie sobie w tym momencie tak pospacerować po takich rosyjskich osiedlach. Spora ilość cerkwi, natomiast tutaj również duża ilość yy, meczetów jednak. No społeczeństwo takie pół na pół.
Pod względem muzułmanie, prawosławie. To jest takie bardzo ciekawe zaskoczenie, bo już któryś raz to spotykam, że jestem wśród blokowiska i pod blokami na takich zwykłych uliczkach albo w ogóle na bezdrożach wszędzie nowe fury stoją. No i to jest na maksa kozak, co w tym momencie znalazłem. Ja pierniczę. Szkoła inżynierii w Kazaniu i przy niej stoi samolot pasażerski ponaddźwiękowy Tu sto czterdzieści cztery, szesnaście sztuk zaledwie wyprodukowane na cały świat. Ciekawe, bo to jest teren szkoły i przy szkole sobie postawili. Yeah. Idę tam. Nie no, naprawdę to jest hit, że można sobie do niego podejść. Ogólnie jest to ponaddźwiękowy samolot skonstruowany przez yy, firmę Tupolew. Nazywano go tutaj Konkordzki, no z powodu podobieństwa do samolotów Concorda. Chociaż było tak, że rosyjska telewizja T V sześć sugerowała, że nazwa ta pochodzi właśnie od Concorda i nazwiska radzieckiego konstruktora helikopterów Igora Sikorskiego. No były dwie katastrofy tych samolotów. Ogólnie jak ten samolot tak tutaj stoi, tak na niego patrzę, to jest naprawdę przepotężny, ogromny. trzydziestego pierwszego grudnia sześćdziesiątego ósmego roku pod Moskwą i aż trzy miesiące przed Concordem wystartował pierwszy prototyp. No i leciał on z prędkością dwóch machów, dwa tysiące trzysta kilometrów na godzinę. Przy konstruowaniu oparto się na materiałach zdobytych metodami ponoć szpiegowskimi we francuskiej firmie, gdzie właśnie były konstruowane Concordy. Są pewnego rodzaju przypuszczenia, że skradzione plany pozwoliły radzieckim inżynierom na przyspieszenie prac nad tym samolotem. No i wszystkie plany oparli właśnie na Concordach. Ponoć dochodziło często do pęknięcia skrzydła i utraty paliwa w locie, przez to były awarie. Na trzeciego czerwca siedemdziesiątego trzeciego roku podczas pokazów lotniczych w Paryżu doszło do katastrofy. Zginęło wtedy sześć osób, uczestnicy lotu i osiem osób na ziemi. Ogółem wyprodukowano szesnaście takich samolotów, jeden prototyp, jeden przedprodukcyjny, dziewięć Tu sto czterdzieści cztery S oraz pięć Tu sto czterdzieści cztery D. A w dziewięćdziesiątym szóstym roku przy współfinansowaniu NASA na bazie sto czterdzieści cztery D powstała maszyna doświadczalna posiadająca silniki Kuzniecow. Celem powstania tego samolotu było stworzenie latającego laboratorium pozwalającego na badania technologii potrzebnych przy planowaniach i realizowanych projektach nowych pasażerskich samolotów naddźwiękowych. Ostatni lot tych maszyn odbył się czternastego kwietnia dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Przewędrowałem, a w zasadzie przewędrowaliśmy, ponieważ spotkałem się tutaj z Eweliną, e, która jest mieszkanką Kazania, mieszka tu już kilka lat. Przewędrowaliśmy w tym momencie na drugą stronę. Idziemy do rodzinnego centrum. Dookoła budynku jest spora ilość takich figurek, troszkę smoków i troszkę jakby no takich lampartów ze skrzydłami.
Chyba lampart.
Ten lampart ze skrzydłami akurat jest symbolem Tatarstanu, a smoki symbolem Kazania. Cały budynek no taka bardzo duża waza. Wielu Polaków nawet nie słyszało o Kazaniu, nie?
No tak, to prawda. No akurat tutaj mój mąż mieszkał, więc <laughs> No, tak wyszło.
No jest, dokładnie trzydzieści dwa metry nad ziemią. Ósme piętro. Znajduje się tutaj platforma widokowa, która roztacza bardzo fajny, panoramiczny widok, trzysta sześćdziesiąt stopni dookoła. Przede wszystkim na historyczną część tego miasta Kazania, ale również jak i na tą nowoczesną. Tam koło młyńskie budują również jakiś aquapark chyba. Czytałem, że jeszcze nie jest otwarte. Ja sobie źle w ogóle obliczyłem czasówkę, bo się okazuje, że Kazań leży w innej strefie czasowej, chociaż ma czas ten sam co w Moskwie. Zachodzi godzinę wcześniej tu słońce. I za chwilkę będzie zachód. Myślałem, że jeszcze uda się coś więcej zobaczyć. W ogóle Ewelina, jak to jest z tym piciem w Rosji? Bo do tej pory nie spotkałem ani jednego Rosjanina, który by mocno pił albo żeby chodzili pijani. A jednak taki stereotyp, przekonanie, no panuje, że ci Ruscy to tam dwa cztery na dobę jednak narąbani.
Gdzieś może na jakichś wioskach, gdzie jest zima, zima, zima i bardzo biedna wieś i jacyś ludzie może nie mają co robić, to może jest tego więcej, takiego picia, ale tutaj w miastach to nie spotykam się, żeby ludzie tak chodzili pijani i w ogóle.
Już chyba też nie te czasy, nie? Bo wcześniej tak było, że w Polsce też jednak ludzie dużo pili, teraz w ogóle moda, żeby nie pić, na wesela idą, nie piją.
No. Tak, tak, tak.
Ale z drugiej strony na wioskach, jak przychodzi zima, no co innego robić, żeby się ogrzać. Żeby to też źle tu nie zabrzmiało, no. Kolejna G-klasa, no dobra, jednak troszeczkę ich tutaj jeździ, a mnie Ewelina zabiera... Jak się ta knajpa nazywa?
Tiubetej, tatarskie jedzenie, tatarskiego jedzenia, ale w takiej bardziej wersji fast food.
I możecie tu zamówić sobie nawet mięso koninę. Gubadia.
To jest taka, to jest taka wypieczka i w środku tam jest y, ryż, rodzynki, jajko, takie gotowane jajko.
Hmm. Biorę w takim razie taki zestawik, mamy zupkę, czak-czaka, czyli słodycze. No zobaczycie zaraz. No i tak, tu jest herbatka i to w zasadzie taki rumianeczek troszkę, jest zupka. Otwórzmy tą zupę, jak, jak ona wygląda. Z tego co widzę, to bardziej może troszkę taki wywar, jak rosół. O, jest makaronik, jest troszkę kurki, kurczaka tutaj pływa. Z wyglądu identyczna jak rosołek, natomiast ze smaku, z dużą ilością koperku i przede wszystkim tłuściutkie. Jest to tłuściutkie. A drugie to mamy kastyby. Ewelina już swój wsuwa. Ja mam tradycyjny z piersią z kaczki. Po prostu naleśnik na dwie strony złożony. Hmm, ziemniaczki? No same ziemniaki czuję. Naleśnika ziemniakami jeszcze nie jadłem. No to próbujemy kolejną rzecz. Jak to się nazywa? Eszpecz. Trójugolnik, trójugolnik, eszpeczmak. Ciasto dość twarde, w środku ponoć pełne mięsa. No faktycznie smaczne, podobne jak samosy nieraz są czymś takim wypełnione, nie? No i na sam koniec oczywiście deserek zostanie do tej ciepluteńkiej herbatki. Coś, co nazywa się czak-czak, czyli kawałki ciasta oblepione miodem. Ale nie jest to twarde. To dobrze, myślałem, że to będzie takie twardziuteńkie jak te nasze szyszki. W ogóle nie wiem, do czego to porównać. Jakby się zgniotło herbatniki i oblepiło trochę miodem.
Gubadia, czyli też taki deser, ryż, jajko na twardo, I rodzynki. No i jeszcze coś, co nazywa się kort. I to jest taka mini gubalia. Też jest bardzo smaczna.
Cieszę się w takim razie, że mogłem wam pokazać kolejne rosyjskie miasto. Jeżeli odcinek wam się podobał, łapa do góry, docencie kanał subskrypcją, będzie odcinków więcej. Ech, a ja trochę źle się czuję. Idę zrobić jakieś lekarstwo czy coś, bo tak, tak by mnie trochę przeziębienie brało. Trzymajcie się, do usłyszenia, piona i cześć. Zimno, zimno.